Gdzie i co pysznego zjeść w Bari? Chodźcie ze mną. Jesteśmy w restauracji Anto, która znajduje się w Starym Mieście. Zjemy tutaj trzy regionalne dania z makaronem. Już sam rodzaj makaronu jest bardzo charakterystyczny dla Bari, bo to famosissime orecchiette.
Allora, questo è il ragù di braciola, è una pasta cucinata con carne di manzo, la braciola è un involtino di carne rotolata tipico barese.
A po tej stronie mamy coś, co w Polsce wyrzucamy, czyli nać rzepy. Żeby podbić smak rzepy, dodawane są tutaj pomidorki i pikantne anchois. Jest i królowa spaghetti all'assassina. Już w latach 60. znalazła się na baryjskich talerzach. A skąd ta nazwa zabójczego makaronu? Jest to makaron brutalnie przypiekany na patelni z sosem pomidorowym i ostrymi papryczkami peperoncino, co daje mu mocno intensywny, prawie spalony smak. W opisie czeka na Was ciekawostka. Mam dla Was jeszcze protipa. Zamiast prosić o rachunek do stolika, zapłaćcie tutaj w środku, to jeszcze dostaniecie rozchodniaczka od szefowej.
Zapraszamy do Anto.
Ci vediamo!